W rytmie poloneza i z biało-czerwonymi barwami w tle, tak mieszkańcy Grodkowa uczcili sto siódmą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Na rynku znów zabrzmiały patriotyczne nuty, a wspólny taniec stał się symbolem jedności i dumy z wolnej ojczyzny.
Tradycja, kiedy w dniu jedenastego listopada mieszkańcy Grodkowa spotykają się w rynku, spotykają się oczywiście, żeby pobyć ze sobą razem, ale też spotykają się, żeby powspominać to ważne święto, powspominać tę historię stu dwudziestu trzech lat, kiedy nas nie było na mapie świata, na mapie Europy. To czas, kiedy tańczymy wspólnie poloneza, to czas, kiedy miejscowe zespoły mają okazję zaprezentować się ze swoim repertuarem patriotycznym.
Cieszy mnie ogromnie to, że widzimy tutaj na rynku wiele pokoleń, a więc widzimy te najmłodsze dzieci, którym przekazywane są te tradycje, oraz pokolenia starsze, które tą tradycję przekazują.
Na scenie wystąpili lokalni artyści, prezentując pieśni, które od pokoleń towarzyszą Polakom w chwilach wzruszeń i refleksji.
Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się.
Trudno uczyć w dzisiejszych czasach młodzież historii, wiemy o tym wszyscy. Natomiast takie momenty, taki sposób świętowania tej uroczystości pozostaje we wszystkich na bardzo, bardzo długo.
Dla wielu obecnych to święto ma szczególne znaczenie. Pamięć o trudnej drodze do wolności wciąż jest żywa i to właśnie ona sprawia, że jedenastego listopada w Grodkowie to dzień radości, dumy i wdzięczności.
Mój dziadek już nie żyje, ale zawsze mi to od małego wpajał, żeby świętować, co to jest Polska.
W specjalnie przygotowanym namiocie każdy mógł własnoręcznie stworzyć kotylion niepodległościowy lub inne patriotyczne ozdoby. To była lekcja historii w praktyce, pełna barw, rozmów i wspólnego tworzenia.